Chodź, zabiorę Cię do mojego retro świata. W dzisiejszych czasach, gdzie życie nabiera coraz szybszego tempa, warto zatrzymać się na chwilę i zastanowić nad wpływem naszych codziennych wyborów na środowisko naturalne. Jednym z największych wyzwań, przed którym stoimy, jest problem tak zwanego fast fashion. Wraz z nadejściem tej epoki wiele osób wpadło w pułapkę niekończącej się konsumpcji i utrzymywania zawsze najnowszych trendów. Niestety, konsekwencje tego podejścia są katastrofalne dla naszej planety. Y, Wzrost odpadów tekstylnych, wykorzystanie ogromnych ilości wody, chemikaliów czy emisję gazów cieplarnianych to tylko niektóre aspekty negatywnego oddziaływania przemysłu odzieżowego na środowisko i społeczeństwo. Jak możemy się temu przeciwstawić? Kluczem do walki jest zmiana naszego podejścia do zakupów. Zamiast kupować nowe ubrania co sezon, możemy poszukiwać skarbów w second handach, na bazarach, targach staroci czy internecie. Możliwości jest bardzo wiele. Tego typu miejsca oferują unikalne przedmioty, które mogą stać się prawdziwymi perełkami naszej garderoby czy wystroju wnętrza, a to wszystko za niewielkie pieniądze. Przede wszystkim jednak, kupując rzeczy używane, zmniejszamy negatywny wpływ na środowisko poprzez redukcję zużycia surowców i ograniczenie odpadów tekstylnych. Wielkie zmiany zaczynają się od małych kroków. Mój styl życia pokazuje, że każdy z nas może mieć moc wpływu na kształtowanie się zrównoważonego rozwoju. Tak właśnie wygląda mój ekomanifest. Czy jesteś gotów podjąć wyzwanie wraz ze mną?